Śladami księżnej Aleksandry Ogińskiej. Historia Siedlec sięga ponad 470 lat. Pierwsza wzmianka o mieście pochodzi z 1448 roku. Strukturę przestrzenną Siedlec z końca XVIII wieku cechuje już przejrzystość, regularność i jedność kompozycji architektonicznej, co wskazuje na planową przebudowę miasta. Przemiany te zachodziły w kilku etapach, przy czym dwie wydają się być najważniejsze. Pierwsza wiąże się z Kazimierzem Czartoryskim, a druga z działalnością hetmanowej Aleksandry Ogińskiej. Zakres prowadzonych przez nich prac przebudowawczych był ogromny i przyczynił się do całkowitej zmiany urbanistycznego i architektonicznego układu Siedlec. Układ przestrzenny centrum miasta uporządkował jednak Kazimierz Czartoryski, przy okazji pożaru, który strawił część miasta w 1692 roku, wytyczył nowy kształt rynku oraz przyległych ulic. To uporządkowanie pozwoliło na dalszą planową rozbudowę centrum i jego obrzeży w XVIII wieku. Wyjątkowe znaczenie Aleksandry Ogińskiej wynika przede wszystkim z jej działalności inwestycyjnej w zespole pałacowym, polegającej na jego gruntownemu przekształceniu. Obszar pałacowy został powiększony w kierunku północnym o park i ogród sentymentalny. Park miejski zwany Aleksandrią. Pierwotnie został utworzony jako park włoski. Po przejęciu majątku przez Czartoryskich przekształcony około 1768 roku według projektu Franciszka Salezego Sarnowskiego i Aleksandry Ogińskiej w park sentymentalny. W związku z planowaną w lipcu 1783 roku wizytą w Siedlcach króla Stanisława Poniatowskiego w parku utworzono wiele romantycznych i egzotycznych obiektów. Ogród składał się z dziko rosnących lasków, gajów, klombów, krętych dróg i kanałów z licznymi wyspami. Było w nim ponad 30 różnych budowli, domki mieszkalne księżnej, olteni, łazienki, domek rybacki, meczet turecki, oranżeria, stajenka, wiatrak i inne. Dzisiejszy park znacznie odbiega od pierwowzoru parku sentymentalnego. Zajmujący zdecydowanie mniejszy obszar i pozbawiony dawnego układu jest obecnie typowym parkiem miejskim. W parku do dzisiaj rosną ponad 200-letnie drzewa. Niektóre z nich uznano za pomniki przyrody.
Pałac Ogińskich. W miejscu dzisiejszego pałacu pierwotnie istniały dwory drewniane, swoją historią sięgające czasów prelokacyjnych miasta. Pałac murowany został wybudowany przed 1730 rokiem przez Kazimierza Czartoryskiego. W kolejnych latach remontowany i przebudowany. W 1769 roku generalny remont pałacu przeprowadził Michał Fryderyk Czartoryski, syn Kazimierza Czartoryskiego, a w 1779 roku na zlecenie Aleksandry Ogińskiej pałac gruntownie przebudował architekt Stanisław Zawadzki. Dzięki tej przebudowie pałac otrzymał klasycystyczną bryłę i wystrój. Liceum imienia Żółkiewskiego. Klasycystyczny budynek wzniesiony w 1841 roku według projektu Antonio Corazzego. Jest to najstarszy gmach szkoły średniej w Siedlcach. Od 1862 roku uczniem tej szkoły był Aleksander Głowacki, późniejszy pisarz Bolesław Prus i uczestnik Powstania Styczniowego, za udział w którym był więziony w Siedlcach. Po upadku powstania szkoła była ośrodkiem nasilonej rusyfikacji. Wybitni absolwenci to Adam Antoni Kryński, znany językoznawca, i Antoni Ponikowski, minister w II Rzeczpospolitej. Do niedawna siedziba szkoły muzycznej. Obecnie czwarte liceum ogólnokształcące imienia hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Stary Teatr. Budynek zaprojektowany przez włoskiego architekta Antonio Corazzego został wzniesiony w pierwszej ćwierci XIX wieku. Pierwotnie mieściły się tutaj wozownie należące do Aleksandry Ogińskiej. Początki Teatru Siedleckiego sięgają 1788 roku. Była to filia dworskiego Teatru Hetmana Ogińskiego. Poczta. Budynek zaprojektowany przez architekta Antonio Corazzego wzniesiono w latach 1827-1828. Pierwotnie w miejscu budynku mieściła się osteria przy trakcie brzeskim, w której za czasów Aleksandry Ogińskiej wydawano posiłki dla biednych. W dawnej oberży młode lata spędził Aleksander Orłowski, przyszły malarz batalista. Poczta to dwukondygnacyjny budynek wybudowany na planie prostokąta. Budynkowi nadano charakterystycznego wyglądu poprzez reprezentacyjnie zaprojektowany fronton. Kaplica pod wezwaniem Świętego Krzyża. Zlokalizowana w zespole pałacowym. Projektantem kaplicy był Zygmunt Fogel. Kaplica została zbudowana w 1791 roku jako kaplica pałacowa na miejscu pierwszego kościoła. Fundatorką budowy była Aleksandra Ogińska. Po śmierci księżnej w 1798 roku kaplica stała się jej kaplicą grobową.
Budowla klasycystyczna, ośmioboczna, nakryta kopułą. Z trzech stron zdobią ją portyki z kolumnami toskańskimi, a od strony wschodniej nad wejściem do krypty grobowej portyk ze złamaną kolumną i monogramami Aleksandry Ogińskiej. W drzwiach głównych kołatki w formie lwich głów z końca XVIII wieku. Kościół Świętego Stanisława. Kościół Świętego Stanisława to najstarszy murowany obiekt architektury sakralnej w Siedlcach. Wybudowany dzięki fundacji Izabeli i Kazimierza Czartoryskich w latach 1740-1749. W 1793 roku architekt Stanisław Zawadzki przebudował fasadę w stylu klasycystycznym. Współcześnie barokowo, klasycystyczna bryła kościoła zachowuje wygląd z czasu tej przebudowy, jednakże w większej mierze kościół pozostał budowlą barokową. Kościół to budowla o dwukondygnacyjnej fasadzie, w dolnej kondygnacji portyk toskański, na którym opiera się balkon. W prezbiterium kościoła znajdują się obrazy czterech ewangelistów z kolekcji ossolińskich, natomiast w ołtarzach bocznych umieszczono obrazy Szymona Czechowicza. Plebania. Obok kościoła świętego Stanisława znajduje się późnobarokowa plebania wybudowana w roku 1768 prawdopodobnie według projektu Jana Zygmunta Deybla. W czasie późniejszym dołączono na ścianie tylnej przybudówki. Budynek wzniesiono na zlecenie Aleksandry Ogińskiej, która zamieszkiwała w nim około 1781 roku podczas przebudowy pałacu. W okresie Księstwa Warszawskiego plebania przeznaczona została na pewien czas na siedzibę Trybunału. W latach późniejszych swoją siedzibę miała tu poczta. Obecnie budynek plebanii kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława. Wybudowana na planie prostokąta dwukondygnacyjna plebania reprezentuje styl późnobarokowy. Kolumna toskańska. Wzniesiona w 1783 roku kosztem Aleksandry Ogińskiej w związku z planowanym przyjazdem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Zwieńczona krzyżem barokowym kolumna miała wskazywać orszakowi króla drogę do Pałacu Ogińskich. Zlokalizowana u wylotu ulicy Asłanowicza, dawniej ulicy Prospektowej, prowadzącej do kompleksu parkowo-pałacowego. Ratusz. Ratusz jest traktowany za najcenniejszy zabytek obiektów architektonicznych o przeznaczeniu publicznym. Potoczna nazwa Jacek wywodzi się prawdopodobnie z miejscowej legendy, według której do wykonania zwieńczającej ratusz figury Atlasa pozował lokaj Aleksandry Ogińskiej o imieniu Jacek. Dzięki swej oryginalnej formie, ratusz jest zaliczany do najciekawszych budowli ratuszowych w Polsce. Zaprojektowany prawdopodobnie przez Jana Zygmunta Deybla, został wzniesiony w latach 1763-1766 na miejscu istniejących wcześniej, zniszczonych przez pożary, kilku drewnianych ratuszy. Budynek będący typowym ratuszem handlowym został wzniesiony na planie krzyża.
Skrzydła ratusza przeznaczone były na kramy i sklepy, natomiast w centralnie usytuowanej części wieżowej znajdowały się pomieszczenia administracyjne. Architektonicznie obiekt niejednorodny stylowo, choć dostrzegalne są wpływy budownictwa niemieckiego. Ratusz uległ częściowemu zniszczeniu podczas pożarów w 1784 roku i w 1789 roku, a także podczas II wojny światowej. Z wieży ratuszowej kuranty wygrywają poloneza Kleofasa Ogińskiego, Pożegnanie ojczyzny. Po wojnie swoją siedzibę miało tu wiele instytucji, obecnie mieści się tutaj Muzeum Regionalne.